Jeśli mielibyśmy wskazać najpracowitsze łódzkie rzeki, zdecydowanie wygrałby Jasień oraz Lamus. Dość powiedzieć, że nad samym Jasieniem, który liczy sobie niespełna trzynaście kilometrów i uchodzi leniwie do Neru, pracowało niegdyś jeszcze przed łodzią przemysłową siedem młynów. Patrząc dziś na skromny nurt strumyka, trudno wierzyć, że imperia Kunitzera, Scheiblerów, Steigertów czy Geyerów właśnie tu rozwinęły swe skrzydła. To jego wody nadawały ton warsztatom tkackim, ale i młynom założonym także pod koniec dziewiętnastego wieku, jak choćby młyn Reicha przy ulicy Cieszyńskiej. Piękne parki, Widzewski, nad Jasieniem, Reymonta swą urodę wzbogacają dzięki bogatej Dolinie Jasienia. Warto wspomnieć o jego dopływie, Lamusie, który choć krótki, niespełna dwa kilometry długości, potrafił zasilać fabryki Scheiblerów i Grohmanów. Niebawem, jako pierwsza rzeka Łodzi, zostanie ponownie odkryty i miasto wzbogaci się o wartko płynący, historyczny strumień.